Can't take my eyes off, can't take my eyes off, can't take my eyes off, can't take my eyes off.
Co robisz? Teraz powiedz, Aga pytała Nunę.
Da. Papa.
Pa, pa.
Pa.
A, pi, ale ja powiedz, żegnasz się już, a nie powiedziałaś w ogóle cześć.
B. B.
Powiesz cześć?
Yes.
Super. A potem powiesz pa, tak?
So I say, can't take my eyes off you. You were all I see. Can't take my eyes off you. You know what I mean. Can't take my eyes off you. You are all I see. Can't take my eyes off you. Take my eyes off you. Yeah. Can't take my eyes off. Can't take my eyes off.
Witam w kolejnym filmie na kanale Pusheen Girl i jestem tutaj dzisiaj z Julą. Przywitaj się.
Cześć.
Cześć. O, zobaczcie, kto tu przyszedł.
Witam.
E.
Co?
Mom.
Głodna jesteś?
We got me.
Ja mniam.
Yeah.
Aha, dobra, to już idziemy. Obiad chyba gotowy. Rób tak dalej. Do kogo ty dzwoniłaś?
Do, do,
Dodo?
do, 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 do,
Do? Dodo, odbieraj! Powiedz, odbieraj, Dodo!
do, do,
Dodo. Wykręcić ci jego numer?
do,
Tak?
do,
Pip! Dzwoń. Jest Dodo?
no.
Nie ma Dodo. A, poczekaj, Nadia, to nie telefon. To kasa. <laughs> To nie telefon. Nadusiu, chodź tu na kolanka. Chodź tu. O! Teraz nagrywamy haul. Nadusia nas zostawiła, nie chciała z nami haula nagrywać. O! Tup, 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 tup. Chcę wam teraz pokazać, co kupiłam ostatnio w Rossmannie, bo była promocja na moją ulubioną markę Flav. Bardzo ją lubię, bo e, ich produkty są takie delikatne dla młodej skóry. E, więc kupiłam tutaj jakby zapas do Irlandii. Mamy tak. Body Sorbet to jest jakby sorbet do ciała i pachnie jak pina colada. Jula, powąchaj. Ja to kiedyś wąchałam, to jest normalnie mega.
Ładnie.
No oczywiście, że ładnie, to jest... I w ogóle konsystencja jest taka fajna, nie jest klejące, nie jest tłuste, bardzo fajne. Polecam. E, tutaj mam krew S P F, który sobie kupiłam do Irlandii i właśnie chcę go sobie wypróbować dzisiaj. Ciocia Aga też ma krem z filtrem, którego ja teraz używam, Kate Miller. Też jest fajny, tylko że on jest taki bardzo gęsty, I moja twarz po nim jest strasznie biała. Wiecie, o co mi chodzi? I później jak nakładam na to makijaż, to ten makijaż mi się jakby tak roluje i mi schodzi. Nie przypadł mi do gustu, oczywiście dalej go używam, bo nie mam innego kremu z filtrem, ale tutaj mam z Fluffa. Mm, krem z filtrem U V pięćdziesiąt. Okej, zobaczymy. Czekajcie, moją... Jula, dasz rękę, bo ja już mam rękę e, zawaloną innym, pro... Uuu, innym produktem. Okej. O, to ma jakieś, jakieś takie te. O! A, bo to jest krem z filtrem, do którego właśnie dodali kolor. Czyżby to był...
Powąchaj.
Ładnie pachnie.
No.
No, ale ekstra. Jak mieszacie to, to to już nie jest takie białe, to jest jakby takie beżowe. Ale ekstra i bardzo ładnie pachnie. Jula, daj, mogę ci to trochę dać na twarz? Możliwe, że dałam odsiód za dużo, ale dobra i patrzcie, o. To zmienia kolor, to jest jakby taki podkład. A no serio dałam za dużo, no. Sorry, Julka. Patrz, Julka, jak ładnie wysmarujemy cię całą. Ojejku, jaka piękna. I czekaj, bo ja chcę zobaczyć, jak dobrze to się wchłania w skórę. Poczekajmy.
Jak dasz tak dużo, to naprawdę się wchłoni.
Julka jest jakby dzisiaj moim manekinem, bo tutaj mam kolejny produkt, który też chcę wypróbować na twojej twarzy.
Ciekawe.
Ciek- bardzo ciekawy, tylko teraz na tej stronie. E, to jest Morning Cappuccino i to pachnie jak kawa. Oj!
Zapach słaby.
<laughs> Jak słaby, to pachnie jak kawa. Nie lubisz zapachu kawy?
No, akurat nie.
Bardzo ładne, takie delikatne. Energetyzujący krem na dzień dobry z ekstraktem z kombuczy. Ja mam tak, że jak jest ciepło, to ja lubię używać jakby żel na twarzy, a jak jest zimno, to ja lubię używać kremy. Julka, dawaj twarz. Też pewnie za dużo, ale dobra, dobra, chodź tu bliżej, o. Dobra, daj policzka, tak.
O kurde, ale zimne.
Takie ma być!
Ale śmierdzi.
Energetyzują? Nie śmierdzi, to pachnie. O Jezu, jak ładnie się wchłania! O Jezu, jak ładnie swoja skóra wygląda! O wow! O M G! Ale się jaram, nie śmierdzi. Bardzo ładnie pachnie! I ostatnie trzy produkty, których nie będziemy już testować, bo je już mam. Serum do twarzy, on jest bardzo fajny do gua shy. E, awokado i aloe vera. Był jeszcze inny, tylko że z turmerikiem. Jego skład mi się troszeczkę nie podobał, więc wybrałam sobie ten.
I tutaj mam moje mleczka do twarzy, one są bardzo fajne. Ten borówkowy jest nawilżający, łagodzący, a malina jest rozświetlająco, regenerujący. Dobrze? Rege... Przez pięć minut próbowałam to przeczytać, się pytałam, Jula dobrze, Jula dobrze, Jula dobrze? E, wiecie co, chciałam sobie jeszcze kupić maczy, ale maczy niestety nie było, więc nie, jak, jak będzie, to kupię sobie jeszcze do Irlandii. A jak nie będzie maczy, to kupię sobie lajczy, który teraz używam. I tyle naszego haulu, mam nadzieję, że wam się podobał.
Tak, mamy dla ciebie jeszcze jedno wyzwanie. Powiedz cukier trzcinowy.
Cukier trzcinowy. Ja i Jula idziemy po kubki z lodem, bo jest tak gorąco na polu, jest z czterdzieści stopni, normalnie odpływamy. Mamy to! Jula będzie piła kolę, a ja będę sobie piła kompot, a ty będziesz piła wodę albo mleczko. Żartuję, nie mleczko, bo po mleczku będzie sraczka.
Just ask you to leave now with me. Can't get enough. I try my best to look away, but I can't stop. Am I a freak to you? We almost touch. I feel your body move my way, you're close enough. So I say, can't take my eyes off you. You were all I see.
Pokażemy wam teraz Julki zakupy szkolne, które zrobiła dzisiaj, bo była w Biedronce. A kto się tu tak ładnie położył? Kto się tu tak ładnie położył? Ojejku, jejku. Kupiła sobie piórnik Coolpak, taki sam jaki ja mam, i, i tylko że w kolorze pomarańczowym. I ja też w tym roku miałam sobie kupić pomarańczowy, ale zamiast pomarańczowego kupiłam sobie różowy. Tutaj ma zeszyt do nut, czyli do muzyki, tak?
Tak.
Tak? Dobra. E, tutaj z twardą okładką Oxford, bo właśnie poleciłam e, te zeszyty, bo są bardzo fajne. Do czego to jest? Z kratką do matematyki?
Nie, do matematyki będzie czarny. A to może być do angielskiego.
Czemu? To wy piszecie w kratkach do angielskiego? Jezu. Dobra. I tutaj jest czarny do matematyki też w kratę. Mamy takie same zeszyty, Jula! Szczęśliwa jesteś, że mamy takie same zeszyty?
Bardzo.
Bardzo.